Przyszłość Rybnika to OZE i wodór. W śląskim mieście powstanie Centrum Odnawialnych Źródeł Energii i Technologii Wodorowych. Pieczę nad całym przedsięwzięciem będzie sprawować grupa naukowców Politechniki Śląskiej we współpracy z władzami miasta.
Region śląski jest już daleko zaawansowany, ale niemniej jednak ta transformacja energetyczna nie została dokończona. I biorąc pod uwagę, że Politechnika Śląska jest jedyną publiczną uczelnią techniczną w tej części naszego regionu, nie sposób, abyśmy nie uczestniczyli właśnie w tego typu inicjatywach, które służą rozwoju technologii tych najbardziej nowoczesnych. Mówimy tutaj o gospodarce wykorzystującej nowe technologie energetyczne, mówimy o fotowoltaice, mówimy o magazynowaniu energii, ale mówimy także i o energetyce dzisiaj, energetyce wodorowej.
Cel projektu jest na tyle ważny dla całego regionu, że znalazł poparcie władz województwa śląskiego, które z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji dofinansują go niebagatelną kwotą 27 milionów złotych.
22 ponad miliony to środki europejskie. To pokazuje, ciągle pokazuje, że mimo zadyszki, mimo pewnych kłopotów, które ma Unia Europejska, to środki europejskie naprawdę zmieniają nasz kraj, są przydatne, są inwestowane w tego typu rzeczy, jak o których dzisiaj mówimy, więc środki europejskie służą Polsce.
Wybór padł na rozwój nowoczesnych technologii energetycznych ze szczególnym uwzględnieniem fotowoltaiki i wodoru, co wpisuje się w plan przekształcenia Rybnickiego Okręgu Węglowego w wodorowe zagłębie.
Węgiel spełnił swoją rolę i był takim głównym stymulatorem rozwoju naszego województwa śląskiego. Ale to już przechodzi do historii. Jesteśmy w okresie głębokiej transformacji. Musimy odchodzić od tego węgla i stali. Mamy ambicje być wciąż regionem bardzo dynamicznie rozwijającym się i mamy ku temu szansę. Jesteśmy dobrze zlokalizowanym, dobrze skomunikowanym województwem, mamy silną strefę, wolną strefę ekonomiczną i mamy bardzo dobre uczelnie. Więc jak gdyby połączenie tego wszystkiego jest gwarantem, że nadal możemy oczekiwać, że województwo śląskie będzie w czołówce tych najlepiej rozwijających się w naszym kraju.
Profesor Marek Gzik, wiceminister nauki i szkolnictwa wyższego, tłumaczył, że konieczna jest zmiana profilu gospodarki oraz szersza kooperacja nauki i biznesu.
Musimy postawić, aby utrzymać wysoki wzrost gospodarczy naszego kraju, na gospodarkę opartą na wiedzy.
Mówił o tym i premier Donald Tusk, i minister Andrzej Domański, że nasz kraj, widząc przed sobą olbrzymie szanse, ale też potrzeby, w związku z sytuacją geopolityczną, w związku z tym, co się dzieje w ogóle w wymiarze przede wszystkim transformacji energetycznej, a więc to, co dzisiaj mamy, czego mamy być świadkiem tego wydarzenia, a więc rozbudowa Politechniki Śląskiej w wymiarze bardzo nowoczesnych laboratoriów, w których będzie można rozwijać technologie związane z odnawialnymi źródłami energii. Wydaje się, że to jest i potrzebne, i jest szansą dla rozwoju, a mamy nadzieję, że to wszystko zamieni się na budowanie silnej polskiej gospodarki.
Polska gospodarka potrzebuje nowych technologii, własnych komponentów OZE, żeby nie zostać w tyle.
Ciągle mówimy o transformacji, o przemianach, o nowej energetyce, natomiast na koniec to są chińskie zestawy fotowoltaiczne, niemieckie wiatraki czy amerykański gaz. Chcemy, żeby zbudować tutaj kompetencje, budujemy poważne laboratoria w oparciu o Politechnikę Śląską, o naukowców Politechniki Śląskiej. Oczywiście najpierw potrzebna jest inwestycja w naukę, ale jesteśmy przekonani, i to jest część projektu, że te rzeczy będą później tak skonstruowane, że uruchomimy w końcu produkcję przemysłową, tą zieloną produkcję i faktycznie transformującą województwo śląskie. Więc cel jest taki: zdobywajmy kompetencje, uczmy się tego, ale na koniec jak najszybciej produkujmy te rzeczy u siebie.
Inwestycja w nowe technologie oraz kompetencje przyszłości to znak czasów i dowód na to, że transformacja energetyczna województwa śląskiego wkracza w kolejną fazę. Teren po byłej kopalni węgla kamiennego Kazimierz Juliusz w Sosnowcu przejdzie prawdziwą metamorfozę. Projekt otrzymał dofinansowanie ze środków europejskich w wysokości 70 milionów złotych.
Połączymy historię z teraźniejszością i damy nadzieję na przyszłość. Tak można by powiedzieć w tych kilku zdaniach, bo to projekt Kazimierz od nowa. Miejsce, w którym kiedyś tętniło życiem, było górnictwo, a dzisiaj chcemy troszkę tej historii też pozostawić, żeby wspomnienia pozostały i historia, żeby była nigdy nie zapomniana, dlaczego ta ziemia tak się rozwijała.
20 lat ten teren zarasta chaszczami i zalega tu kurz i odpada tynk. W końcu dzięki funduszom europejskim, dzięki Funduszowi Sprawiedliwej Transformacji, to specjalne środki europejskie dedykowane dla naszego województwa właśnie na tego typu rzeczy. Nie tylko zamykamy kopalnie, nie tylko likwidujemy już niepotrzebne miejsca pracy, ale też tworzymy nowe, nowe funkcje.
Projekt uwzględnia przywrócenie wartości historycznych i kulturowych budynków oraz przypisanie im nowych funkcji użytkowych. Teren przy ulicy Ogrodowej zostanie na nowo zagospodarowany.
Nie ma tu kopalni. Kopalnia została zamknięta w 2015 roku. Zupełnie zmieniła się funkcja i rola tego budynku. I od wielu lat ten plan, żeby te dzielnice Zachować taką piękną, jaka była, ale z innymi funkcjami realizujemy. Projekt z funduszy europejskich, tutaj cały czas podkreślam, że Unia Europejska szalenie mocno wspiera te procesy restrukturyzacji, tak, i zachowania tego dziedzictwa, ale nadania nowych funkcji terenom pokopalnianym, poprzemysłowym. I to w dzielnicy Kazimierz się dzieje. Także po prostu ta dzielnica jako Kazimierz od nowa, bo taka jest nazwa tego projektu, ma być jeszcze ładniejsza.
Pokopalniane obiekty mają spełniać w przyszłości nowe funkcje. Znajdą się tu żłobek i przedszkole wraz z placem zabaw, ale również inkubator przedsiębiorczości.
Huby dla tych, którzy startują z przedsiębiorczością, ale i również pomieszczenia pracowni dla Centrum Kształcenia Zawodowego Ustawicznego. Też chcemy, aby tutaj ta młodzież w tym wieku kilkunastu lat również przebywała. Funkcje oczywiście usługowe. To wszystko musi być dopięte również małą usługą, gastronomią, kawiarnią. Mamy przewidziane miejsca na wynajem typu wrotkarnia, bawialnia dla dzieci. Tutaj Kazimierz Górniczy jest również miejscem mocno inwestowanym przez miasto, żeby nie była to jakaś tam piąta dzielnica.
Szyb Kazimierz I ma pełnić funkcję wieży widokowej. Zagospodarowany zostanie także teren wokół kopalni.
Ja pamiętam w każdym razie jeszcze czasy tego ciężkiego przemysłu i niestety nasi dziadkowie, rodzice pracowali często właśnie w bardzo ciężkich, trudnych warunkach, szarych, zakopconych, ale po to mieliśmy też różne miejsca zielone, w których oni mogli przez chwilę wypocząć. My postanowiliśmy, żeby tych miejsc było jak najwięcej i dlatego, jak Państwo zobaczycie, park imienia Jacka Kuronia, Park Leśna w Kazimierzu, który diametralnie w ciągu ostatnich lat się zmienił. Również tutaj miejsce za tym oknem, bo tu również rozmawiamy z RKA o przejęciu tych terenów i chcielibyśmy stworzyć takie samowystarczalne osiedle mieszkaniowe, można by powiedzieć, w którym będziemy stawiać na ekologię, na tereny zielone.
Kazimierz Juliusz był ostatnią czynną kopalnią w Zagłębiu Dąbrowskim. Koszt całej inwestycji to około 100 milionów złotych. Pod koniec lutego na śląskie tory wyjechały trzy nowoczesne pociągi Impuls 2 znajdujące się w taborze Kolei Śląskich. Pierwszy z nich pojechał w poniedziałkowy poranek z katowickiego dworca PKP do czeskiego Bohumina.
To są pociągi XXI wieku ze strefą przyjazną dla dzieci, ze strefą dla niepełnosprawnych, z toaletami dla niepełnosprawnych, z powiększoną strefą rowerową. Tutaj możemy od 10 do 25 rowerów przewieźć. 400 pasażerów możemy przewieźć łącznie.
31 zamówionych, a już pierwszy dzisiaj na torach nowe składy Kolei Śląskich. To duży wysiłek finansowy województwa śląskiego, czyli mieszkańców Kupujemy zupełnie nowe, bezpieczne, ekologiczne, ale przede wszystkim wygodne składy. Mamy nadzieję, że dzięki tym pociągom coraz więcej ludzi będzie korzystać z usług Kolei Śląskich, dojedzie do pracy, do szkoły.
Pociągi są przeznaczone do obsługi pasażerskiego ruchu regionalnego. Każdy z nowych impulsów posiada udogodnienia dla osób niedosłyszących w postaci pętli indukcyjnych, a także system informacji pasażerskiej wyświetlający informacje o podróży w trzech językach.
Tam, gdzie spotkacie impulsy na torach, będzie komfortowo. Co najważniejsze, do końca roku jeszcze 8 pociągów do nas dotrze, więc za chwilkę naprawdę sporo tego typu taboru będzie na śląskich i nie tylko śląskich torach.
Jak wszystko idzie do przodu, technologia również poszła do przodu. My korzystamy z tej możliwości, że mamy wsparcie Zarządu Województwa Śląskiego i możemy kupować najnowszy tabor, jaki jest na rynku w tym momencie.
To jednak nie jedyne udogodnienia, z których mogą korzystać pasażerowie podróżujący nowymi składami. Jest specjalna strefa przeznaczona dla rodzin z dziećmi oraz wagon do przewozu rowerów.
Widzimy tutaj bardzo dużą potrzebę i oczekiwania również rowerzystów, którzy chcą pojechać w Beskidy, którzy chcą pojechać czy do Zakopanego, czy do Częstochowy, potrzebują też i takiej formy. No fajne jest również to, że też i dla najmłodszych mamy coś ciekawego, gry związane z naszym regionem.
Koleje Śląskie dzięki nowym składom chcą podnosić jakość świadczonych usług oraz rozwijać regionalny transport kolejowy.
Pociągi w XXI wieku nie służą tylko i wyłącznie temu, żeby wsiąść, przejechać, ale żeby przejechać w komforcie. Jeżeli budujemy nowe pociągi i wydajemy przeszło 30 milionów za jeden, no to chcemy, żeby ta jakość była taka, żeby pasażerowie czuli się komfortowo.
Tylko w tym roku firma Newag dostarczy 6 pojazdów kolejowych wraz z pakietem naprawczym, na co w budżecie województwa śląskiego zabezpieczona jest kwota ponad 224 milionów złotych. Natomiast cała umowa opiewa na kwotę prawie 1,5 miliarda złotych. 645 milionów to środki z Unii Europejskiej.
Narzekamy sobie nieraz na Unię, już tam wygodnie nam się zrobiło, już długo jesteśmy, ale naprawdę Unia Europejska wciąż pomaga, wciąż rozwijamy się dzięki Unii, dzięki środkom właśnie pozyskanym z Unii. Także no, tylko korzystać, tylko się cieszyć.
Impulsy 2 kursują na linii S7 łączącej Katowice z Raciborzem i S71 pomiędzy stolicą województwa śląskiego a Bohuminem. Wspólne posiedzenie Parlamentarnego Zespołu do Spraw Wielkoskalowych Inwestycji Celu Publicznego i Wywłaszczeń oraz Doraźnej Komisji do Spraw Projektów Rządowych Sejmiku Województwa Śląskiego odbyło się w Urzędzie Marszałkowskim w Katowicach. Rozmawiano na temat budowy sieci kolejowej prowadzącej do Centralnego Portu Komunikacyjnego.
My podkreślamy, że to będzie częściowo kolej dalekobieżna, Od Katowic przez Piotrowice, Mikołów i dalej w kierunku Rybnika, Wodzisławia, granicy z Czechami, ale głównie ona będzie koleją regionalną, bo takich połączeń potrzebujemy na tej osi komunikacyjnej. Ja nie powiem Państwu o dokładnej liczbie, jeśli chodzi o wyburzenia. Z tych informacji, które mam bezpośrednio od CPK, redukcja jest 30%, jeśli chodzi o liczbę tych budynków, które będą musiały ulec wyburzeniu. No naturalnie przy wszelkich inwestycjach liniowych nie unikamy tego. Nie możemy, trudno jest tego aspektu uniknąć. My podchodzimy do, bo tutaj jest istotny element parametru prędkości w tej infrastrukturze i my jesteśmy w stanie redukować ten parametr prędkości, oczywiście zachowując cały czas bardzo dużą atrakcyjność, jeśli chodzi o czas przejazdu.
Na pewno padnie wiele pytań, wątpliwości i obaw. Wierzę w to, że to spotkanie jest jednym z pierwszych spotkań, gdzie rozmowy są realnie podejmowane i gdzie mieszkańcy będą wysłuchani. Nie należy zapominać, że jest jeszcze wiele spraw technicznych, które stoją przed nami, ale oprócz spraw technicznych to również przepisy związane z ustawą o gospodarce nieruchomościami. Chodzi tutaj szczególnie o przepisy związane z obliczaniem kwoty należności za wywłaszczenie, obliczaniem odszkodowania.
Zespół parlamentarny, któremu przewodniczę, powstał, by wspierać rzetelną informację i przeciwko tępej propagandzie. Tak dla partnerstwa, nie dla arbitralnych decyzji i pseudokonsultacji, z którymi mieliśmy dotychczas do czynienia. Jesteśmy na dobrej drodze w takich wspólnych decyzji. Dzisiaj, tak jak mówię, skupiamy się na tym komponencie tylko, ale też z myślą o przyszłych rozwiązaniach legislacyjnych związanych i krótkoterminowych, i długoterminowych, związanych właśnie z nabywaniem nieruchomości pod inwestycje celu publicznego z zasadą w pierwszej kolejności dobrowolnych nabyć za słuszną zapłatą.